Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w serii audycji świątecznych. Jak widzicie, stół zastawiony suto samymi dobrymi rzeczami. <clears throat> Zaraz będziemy o tym wszystkim sobie rozmawiać, ale oczywiście musimy zacząć od rzeczy najważniejszej, czyli kawy. Kawy z kardamonem. Poranny rytuał, bez którego życie nie istnieje. W każdym razie dla mnie tu i teraz. Niektórzy mówią kawa niezdrowa i tak dalej. Niech mówią. Trzeba mieć trochę dobrych, pozytywnych słabości. Do kawy oczywiście miód. Nie używam dobrego miodu. Tutaj mam super dobry miód od gospodarza lokalnego, Kapany. Też zaraz o nim powiem, a po prostu takie jakieś tam polski miód, nie chiński oczywiście, bo to jest, to są rzeczy toksyczne, czy tak, te tak zwane miody, które mają napisane, że to są mieszanka miodów z Unii Europejskiej i spoza Unii Europejskiej. Ja wiem, że miód traci wartość, ale ten miód to badziewie ze sklepu i tak, mimo że to jest polski miód sto procent, nektarowy, traci w temperaturze powyżej trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni swoje właściwości. No i mleko. Nie używam już od dawna mleka krowiego, więc mam tutaj mleko migdałowe. No i możemy przystąpić do rytualnego, świątecznego spożycia kubka gorącej, dobrej kawy. A taka kawa polega na tym, że ona jest świeżo mielona i dla mnie najważniejszy jest w niej kardamon. Właściwie gdyby mi się chciało, on powinien być rozłupany z tej skorupki i same tylko te ziarenka kardamonu tu powinny być. Oczywiście jest troszeczkę kory cynamonu, jest troszeczkę pachnącej wanilii z Madagaskaru. Czy ta jest z, nie, ta jest z Madagaskaru, nie z Cejlonu. No i rzecz najważniejsza dla mnie, kardamon. Ale nie ten kardamon, który kupujecie w supermarkecie. Ach, bo on nie ma tego cudownego aromat, aromatu, jak ma kardamon kupowany na rynku, na przykład w Londynie, czy w jakimkolwiek innym porządnym mieście od Hindusów czy Pakistańczyków. Taki kardamon ma zupełnie inny Zapach i smak też. Oni wiedzą, co dobre. Będziemy sobie też robić zdrowe śniadanko, wzbogacone o różnego rodzaju suplementy diety. Tutaj mamy na przykład magnez, cynk i witamina B sześć. Opowiemy o nalewkach, bo spotkałem, będąc w Jeleniej Górze, w galerii znajomych wystawców, więc powiem też o bardzo ciekawych nalewkach. Na przykład to jest glistnik, bardzo zdrowy. I nalewka z tego glistnika też niezwykle zdrowa. Trzeba wiedzieć, kiedy ten glistnik zbierać i tak dalej. Tam właśnie był taki dzień zdrowia w tej galerii <clears throat> i tam sobie rozmawialiśmy. Oczywiście nie możemy zapominać o srebrze aktywnym, które nas chroni przed wszelkiego rodzaju wirusami, ożywia nas i powoduje, że nie musimy się o nic martwić, ani nawet zaszczepiać, bo po co. Chociaż ta technologia, muszę wam powiedzieć, przełomowa, którą się stosuje przy tych, przy tych szczepionkach, jest rewelacyjna i ona pozytywnie wykorzystana może być dobrodziejstwem dla ludzkości, ale w rękach ludzi o złych intencjach, tak jak wszystko niestety może okazać się zbrodnicza. To też, też o niej trochę, trochę powiemy. Zrobimy sobie też dobrą herbatkę z dzikiej róży, rzecz niezwykle istotna. A i oczywiście woda utleniona mam z tego samego źródła, nie będziemy jej sobie wstrzykiwać według profesora Nieumywakina świętej pamięci, który wstrzykiwał i leczył wodą utlenioną, wstrzykiwał bezpośrednio do krwiobiegu. Ale będziemy się dotleniać w inny, w inny sposób. Te preparaty są od Stanisława Szczepaniaka z Invexu z Kielc. Ci, którzy oglądają N T V, na pewno wiele razy słyszeli. Fantastyczny, fantastyczny człowiek, fantastyczne, fantastyczne produkty. A tutaj mamy też sowę, która na nas patrzy, i choinkę. I też takie fajne, regionalne tutaj z drzewa produkty. Bardzo fajne. Mnie się to na przykład spodobało, dlatego mam tą sowę i patrzy, tam jest taka większa w, w pokoju.
Kawa, tak. Co będziemy jeszcze robić tu? Może widzicie spirytus, rzecz niezwykle istotna, bo zrobimy sobie nalewkę na zimę. Bardzo dobrą. Część już jest przygotowana z wiśni, ale będziemy robić z jajek, cukru, kawy i cytryny. Coś w rodzaju kalua. Nie wiem, czy kto pił ten likier kawowy, mój ulubiony, meksykański. Według tego przepisu zrobię właśnie taki likier. Kawowy na jajkach, na żółtkach. No i oczywiście rzecz najważniejsza, tu mamy słoiki, widzicie? W tych słoikach są jabłka. Zebrane we wrześniu przydrożne jabłka. Wysoko tu w miasteczku, już właściwie w górach, gdzie samochodów mało, pełno robaczywych jabłek, ale to nie szkodzi. Bardzo dziwne kształty, powykręcane i tak dalej, ale to naturalne jabłka i to jest właśnie, powstaje ocet jabłkowy na zimę, na obniżenie cholesterolu, wyrównanie i w ogóle dobrodziejstwo. Pewnie słyszeliście o occie jabłkowym, ale nie, też nie tym komercyjnym, sklepowym, bo on niestety niewiele jest, niewiele jest wart. Wszystko to właśnie powinno być naturalne, a nie sztuczne, czy komercyjnie, komercyjnie produkowane. To jest jak ten miód. Jak macie dostęp do miodu od pszczelarza bezpośrednio, widzicie, jak ten miód jest zbierany, czy ten jest na przykład w ogóle kapany. On sobie z tych, z tych płatów z, z miodem sobie ścieka po prostu do beczki. Nie jest w żaden sposób wirowany i bezpośrednio wędruje do słoika. Czy taki miód? W sumie no to jest polski miód, no jest to też produkcja komercyjna, ale jest wielka różnica w smaku. Nie mówię już o miodach właśnie tych, które mają napisane i które są tanie dosyć. Wszystko niestety ma swoją cenę na tym świecie. Miody pochodzenia z Unii Europejskiej i spoza Unii Europejskiej, czyli chińskie. Posmakowałem kiedyś taki miód, to ja nie wiem, jak tam to, ten miód jest, czy to już są te sztuczne pszczoły w postaci takich malutkich dronów, czy, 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 czy w ogóle na jakiejś sztucznej roślinności, czy tylko po prostu na cukrze i glukozie produkują, bo ma tak fatalny smak, że to się do niczego, do niczego nie e, nadaje.
Niezwykle istotne jest w tych czasach, teraz pandemii, dbania o swoje zdrowie. W ogóle jest taki czas, że każdy musi wziąć życie w swoje ręce, bo ten, kto będzie polegał na systemie i będzie uważał, że system za niego wszystko zrobi, poda mu lekarstwo, dzięki któremu się wyleczy, wyzdrowieje, to szybko pójdzie niestety do ziemi. Mówię tak brutalnie, bo życie też się zrobiło bardzo brutalne i kto nie weźmie swojego życia w swoje ręce, pełnej odpowiedzialności za swoje czyny, każdy swój czyn, ale nie tylko za swoje czyny, ale także za swoje myśli. Teraz jest czas, każdy musi wziąć tą odpowiedzialność. Żyjemy w takim świecie przyczyny i skutku, akcji i reakcji, konsekwencji opartych na reinkarnacji. Stąd to wszystko staje się jasne, dlaczego rodzą nam się kalekie dzieci, dzieci umierają, nagle giną. To wszystko ma swoje wytłumaczenie w tym, w tych niezrozumiałych, niewłaściwie pojętych słowach Jezusa Chrystusa Boga: co posiejesz, to zbierzesz. Osadzone to jest wszystko na reinkarnacji. Także nie dziwmy się, bo im więcej krzywdy jest na tej planecie, na, na, na Ziemi, tym więcej później jest niestety kalectwa. Szkoda, nie powinno tak być. Ale żyjemy w czasach ostatecznych, całkowitych teraz przetasowań i właśnie powinniśmy się na, przede wszystkim skoncentrować na sobie i wziąć pełną odpowiedzialność i polegać tylko na sobie. Uważajcie, komu i czemu ufacie, bo na tym też się można przejechać, jeżeli się ufa niewłaściwym osobom, niewłaściwym elementom. Ja zaufałem, ale to już może na <clears throat> odsyłam na mój kanał New Reality T V. To chyba wystarczy na taką pierwszą wstępną audycję. Będziemy zaraz sobie mówić o tych różnych fantastycznych produktach, rzeczach. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne audycje o zdrowiu. Do usłyszenia.